Ja chcę powiedzieć o tym, co nas czeka. Proszę Państwa, czeka nas demontaż państwa polskiego i ta faza, w której teraz jesteśmy, kompromitacja. Kompromitacja zewnętrzna wobec świata na arenie międzynarodowej, kompromitacja wewnętrzna wobec własnych obywateli. To jest przewidziany element tego scenariusza. Państwo polskie musi być skompromitowane po to, żeby było kompletnie wyizolowane na arenie międzynarodowej. Żeby wszyscy poważni ludzie wiedzieli, że z warszawskimi politykami, dyplomatami, pożal się Boże, z selekcji Bronisława Geremka nie rozmawia się o poważnych sprawach, bo wszystko prędzej czy później będzie wypaplane u sowy i przyjaciół albo opowiedziane w wywiadzie w prasie zagranicznej. Z drugiej strony to jest przewidziany element. Kompromitacja państwa wobec jego własnych obywateli. Chodzi o to, żeby kiedy się Polakom będzie odbierać resztkę ich suwerenności, to żeby nie płakali po tym państwie, żeby nawet odetchnęli z ulgą. Ci, którzy może nie będą klaskać jeszcze, no to wyjadą na emigrację, a ci, co będą się jeszcze opierać, dla tych zostanie tutaj jakiś rezerwat indiański utworzony. Zostawią nam piosenkę i chorągiewkę, jak to powiedział jeden taksówkarz we Wrocławiu parę lat temu. Taki jest scenariusz. I proszę Państwa, moment bardzo niebezpieczny. Usłyszałem tutaj nawiązanie do kijowskiego Majdanu. Obawiam się, proszę Państwa, że Ukraina była na pierwsze danie. Daniem głównym ma być Polska. I być może, proszę Państwa, perfidia tych scenarzystów, którzy to piszą, którzy te buty szyją nam wszystkim, może ona sięga tak daleko, żeby właśnie na to liczyć, że takie sytuacje, jak ta z ostatnich dni, wzburzą nas na tyle, żeby doszło tutaj do jakichś pożałowania godnych wydarzeń, o których potem będzie mógł w prasie francuskiej Adam Michnik opowiadać, że to hydra faszyzmu podniosła głowę w Warszawie. No i potem będzie program ratunkowy.
Kilkanaście dni temu, kiedy zaczęła się zbiórka podpisów dla Grzegorza Brauna, służby, konkretnie Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wszczęła operację kryptonim Wostok. Wostok to po rosyjsku wschód. Słowo Wostok nawiązuje do kierunku wschodniego, czyli do tego, czym ABW i sprzyjający lojalni w stosunku do ABW dziennikarze będą teraz obrzucać błotem Grzegorza Brauna, zarzucając mu jakieś wschodnie powiązania, to, że jest rosyjskim szpiegiem, z Putinem się dogaduje na jakieś rzeczy zupełnie niebywałe. Obserwujcie Państwo teraz, kto będzie atakował Grzegorza Brauna przy pomocy tych właśnie argumentów, kto to z niego będzie robił rosyjskiego agenta. Będziecie Państwo mieli wiedzę, kogo z dziennikarzy zarówno rządowych, jak i nierządnych inspiruje Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Korony, Piotr Heszen, Komitet Polityczny naszej partii, Radosław Paciejewski, Korona Łódź, a także Krzysztof Figura, pełnomocnik wyborczy Komitetu pana Grzegorza Brauna. Szanowni Państwo, jesteśmy w Warszawie przed Państwową Komisją Wyborczą i z tej okazji chcieliśmy poruszyć bardzo ważne zagadnienie, mianowicie problem wpływu sił zewnętrznych na proces wyborczy w Polsce. A mamy po temu poważne powody, ponieważ wiemy już, że za pieniądze z zagranicy wpływano na wybory w Polsce w 2023 roku. W jaki sposób się to odbywało i skąd o tym wiemy? Otóż na listach podmiotów, organizacji i projektów finansowanych w Polsce z zagranicy znajdują się m.in. takie pozycje jak Centrum Edukacji Obywatelskiej, CEO, Latarnik Wyborczy, czy Młodzi Głosują i tak dalej. Najbardziej nachalnie i wręcz agresywnie promowany w tak zwanym mainstreamie był Latarnik Wyborczy. Jego 20 manipulacyjnie sformułowanych pytań, za niemieckie pieniądze zresztą, bo posłużono się tu niemieckim kapitałem, miało za zadanie niezdecydowanych wyborców w Polsce nakierować na głosowanie na konkretne partie polityczne w Polsce w taki sposób, by jeszcze bardziej zabetonować, zacementować ten postokrągłostołowy, postmagdalenkowy układ bandy czworga w naszym kraju. Jako rzecznik Konfederacji Korony Polskiej dodam, drodzy Państwo, że bardzo często przychodzi mi odpowiadać na tego typu pytania, telefony i równie często nie jestem w stanie w sposób jednoznaczny, jasny, klarowny, zgodny z naszym partyjnym programem odpowiedzieć na te pytania, ponieważ one są sformułowane w sposób tak tendencyjny, że z góry zakładają zupełnie inny niż nasz program. Dlatego te wpływy obcych sił, obcego kapitału, zewnętrznego lobby na kształt polskiej sceny politycznej powinny nas słusznie niepokoić. Nie można robić dobrej polityki w Polsce za pieniądze od obcych, ponieważ interes żadnego obcego państwa nigdy nie będzie tożsamy z polskim interesem. Dlatego jako Konfederacja Korony Polskiej stoimy na stanowisku, że politykę w Polsce powinni robić Polacy za polskie pieniądze i po polsku, żeby Polska była polska. Zapraszam, Jana Krysiak.
Dzisiaj, stojąc przed Państwową Komisją Wyborczą, zamierzamy zarejestrować naszego kandydata i już teraz wyrażamy głęboką obawę, żeby w Polsce nie powtórzył się gambit rumuński. A na czym polega gambit rumuński? Ano na tym, że gdy odbyła się pierwsza tura wyborów w Rumunii, to gdy okazało się, że wygrał nie ten kandydat, co trzeba, czyli do drugiej tury nie wszedł premier establishmentu socjaldemokracji, tylko wszedł polityk prawicowy, popierany przez szerokie masy rumuńskiego społeczeństwa, to tę pierwszą turę po prostu bezczelnie unieważniono.
Co więcej, posunięto się do tego, że w ostatnią kilka dni temu, w tę środę, aresztowano Kalina Georgescu i zawieziono na przesłuchanie do prokuratury. No to używając takich metod można wpłynąć na wynik każdych wyborów. Wytknął to bardzo celnie amerykański wiceprezydent James Vance na ostatnim posiedzeniu bezpieczeństwa w Monachium, kiedy zwrócił uwagę, że z demokracją to nie ma nic wspólnego, bo jeśli demokracja jest wtedy, kiedy wygrywają nasi, a rozwiązujemy umowy, kiedy wygrywają nie nasi, no to to jest jakaś farsa, a nie wybory demokratyczne. Więc o to wyrażamy troskę. Zwracamy jednocześnie uwagę na takie zjawisko, że wprawdzie w przestrzeni publicznej panuje cały czas moda medialna na polowanie na ruskich agentów, polowanie na wpływy Putina, a tak naprawdę grube ryby, które rzeczywiście, faktycznie wpływają na życie polityczne w Polsce i wyniki wyborów, pozostają po prostu bezkarni, robią co chcą. Mam tu na myśli zarówno wielkie koncerny medialne, które tak gospodarują swoim czasem antenowym i przestrzenią w internecie, że niektórych kandydatów po prostu się nie pokazuje tak, jakby nie istnieli. To ma oczywiście bezpośredni wpływ na decyzje wyborców, którzy potem uważają, że jeśli jakiegoś kandydata nie ma, no to znaczy, że nie warto na niego głosować i tak dalej. To jest prawdziwy wpływ zgubny mediów na życie polityczne w Polsce i na wyniki wyborów. Drugim ośrodkiem, który chciałem tutaj wskazać, to są sondażownie. Myślę, że już nikt nie ma złudzeń, że sondażownie mają charakter i cel instruktażowy, pokazujący, na kogo nie warto głosować, bo to będzie tak zwany głos stracony. Oczywiście błędnie, a nie cel diagnostyczny. Proszę zwrócić uwagę na przykład na spotkania naszego kandydata na prezydenta Grzegorza Brauna. To tutaj jest kilka ujęć ze spotkań tego kandydata w terenie z wyborcami. Sale pełne, przepełnione. Zwracam uwagę, że te sale są pełne, pomimo tego, że nikt nie podstawiał autobusów opłaconych z góry, pomimo tego, że nie mamy subwencji partyjnej na przykład, którą moglibyśmy do tego celu wykorzystać, ani nie zatrudniane są jakieś duże firmy promocyjne, które rozklejają całą miejscowość plakatami, a mimo to ludzie przychodzą i nie mieszczą się w sali. I teraz, gdyby w takiej sytuacji ktoś usiłował wyłączyć prawo tych uczestników do swojej reprezentacji politycznej, a to właśnie jest robione poprzez zakłamywanie sondaży, no to z demokracją to nie miałoby nic wspólnego. Ja chciałbym zwrócić jeszcze jedną uwagę, która obnaża kłamstwa sondażowe. Mianowicie W sondażu, który ukazał się z sondażowni Ibris kilka dni temu. W tym sondażu wynika, że nasz kandydat ma poparcie na poziomie 0,4%, co w przełożeniu na frekwencję rzędu 60% wyborców dawałoby w skali kraju liczbę wyborców głosujących na tego kandydata jako 75 tysięcy, co jest, uwaga, grubo poniżej liczby wyborców, którzy już zagłosowali na Grzegorza Brauna w jednym tylko województwie świętokrzyskim w eurowyborach.
I małopolskim świętokrzyskim.
Więc małopolskim świętokrzyskim w tych wyborach, bo tam liczba głosów to była 113 tysięcy. Czyli skala manipulacji i kłamstwa medialnego jest tak ogromna.
Z drugiego miejsca.
Startując z drugiego miejsca, tak, jakby w samych tych dwóch województwach było więcej zwolenników Grzegorza Brauna niż w całym kraju. Takich sondaży nie można traktować poważnie, natomiast z całą powagą trzeba traktować tych, którzy to robią. I politycy, którzy mają władzę i którzy mogliby to zastopować, a tego nie robią, powinni się raczej zajmować kartami w Piotrusia, a nie kartami wyborczymi. Mam nadzieję, że prezydent Grzegorz Braun znajdzie sposób, żeby zrobić z tym porządek. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan Piotr Heszen, zapraszam.
Polska, średni kraj z walecznym niegdyś narodem, nie dałaby się podbić militarnie przy naszej dobrej formie, byłaby ością w gardle nie do przełknięcia, dlatego Polskę trzeba zająć poprzez zajęcie umysłów. Wszyscy znamy szerokie zagarnięcie polskiej przestrzeni państwowej przez agenturę amerykańską w latach 80., zaproszenie do kooperacji agentury Izraela, ale metoda worek, korek i rozporek mogłaby działać tylko sporadycznie, punktowo na Polaków, gdyby byli przytomni. Żeby nie iść przez całą historię, bo nie ma na to czasu, to właśnie do tego ostatniego okresu wpływ zewnętrzny szeroko pojęty na proces wyborczy, również szeroko pojęty w Polsce. Zajęcie, zainfekowanie umysłów polskich przez liberalizm w latach 80. i później, który nas całkowicie czyni bezbronnymi wobec kradzieży naszego majątku polskiego, wobec wszelakich wpływów. Jeżeli się z tego wszystkiego nie otrząśniemy, jeżeli nie wrócimy do postawy, którą mieli nasi praojcowie, jeżeli nie zrozumiemy, dlaczego nasz praojciec książę Mieszko nie chciał robić kariery w ówczesnym Eurokołchozie, czyli Świętym Cesarstwie Narodu Niemieckiego, dlaczego Jan III Sobieski nie chciał wpuszczać imigrantów islamskich. Będziemy cały czas organizmem chorym, na który będą wpływać wszelkie zewnętrzne Zarazki. Miejmy nadzieję, że do tego pionu wrócimy. Są środowiska, które w tej sprawie są świadome. Niech to będzie początek i bardzo szybki proces ozdrowienia narodu polskiego. Korzystajmy z każdej okazji, która się nadarza. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana Radosława Paciejewskiego.
Szanowni, kto ma pieniądze, ten ma władzę. Zawsze jest tak, że płacący stawia wymagania, a potem te wymagania musi utrzymywany wykonywać, tak? Wszelakie polecenia. U nas bardzo dobrze, że z tego był świadomy ustawodawca i zabronił finansowania zagranicznego naszych partii politycznych w Polsce. Problem polega na tym, że to tak naprawdę jest obecnie fikcja. Dlaczego? Dlatego, że wszelkie organizacje pozarządowe, jakieś tam stowarzyszenia, fundacje mogą być utrzymywane z pieniędzy zagranicznych. Więc tak naprawdę mogą być i tak instrumentami wpływów zewnętrznych. A często mają większy wpływ na politykę krajową niż nawet poszczególne partie. Szanowni, chcemy ograniczyć wpływ zachodnich i wschodnich i środkowych, wszystkich po prostu zagranicznych krajów na naszą ojczyznę. Dlaczego? Dlatego, że po prostu my chcemy jako Polacy tutaj decydować. Szanowni, to nie powinno być tak, że można wpłacać na... Ktoś z zagranicy może wpłacać na partie polityczne, nie powinno być tak, że może wpłacać na fundacje, na stowarzyszenia. Wiedzą o tym na przykład Amerykanie, którzy już od 1937 roku mają ustawę FARA, która ogranicza wpływ zewnętrzny i możliwość finansowania poszczególnych instrumentów. Tutaj można by w Polsce powiedzieć, że mamy za to Dziki Zachód, no nie Dziki Zachód, skoro Amerykanie mają to uregulowane, nie Dziki Wschód, bo Rosja też to ma uregulowane, mamy dziką Europę Środkową, tyle można powiedzieć. Państwa, które są podmiotami międzynarodowymi, to mają u siebie zabezpieczone interesy wewnętrzne w taki sposób, chociażby poprzez ograniczenie finansowania fundacji, stowarzyszeń. Państwa będące przedmiotami tego nie mają, nie mają tych narzędzi. Nie ma tego Polska, nie ma tego Gruzja. Ostatnio, gdy Gruzja próbowała to wprowadzić, to wszelkie tam NGOsy, jak to się mówi, wyprowadziły ludzi na ulicę i były wielkie protesty. Szanowni Państwo, czy nam są potrzebne w ogóle takie fundacje czy stowarzyszenia, które nam mówią, jak mamy myśleć, które jakieś instytuty myśli demokratycznej czy inne po prostu propagandowe narzędzia? Czy my naprawdę nie możemy sami bronić swojej wolności słowa?
Czy to jest nam potrzebne? Nam na przykład nie jest to potrzebne jako Konfederacji Korony Polskiej. My się utrzymujemy tylko z tego, co Bóg da i ludzie przyniosą, z tego, co Polacy wpłacą i dajemy radę. Jeśli tutaj pozostałe partie polityczne też dadzą sobie radę bez zewnętrznych finansowań, to zachęcam do wsparcia nas w tej walce. To jest takie nasze, powiedzmy, sprawdzam. Zobaczymy, czy Campus Polska, czy inne partie organizujące takie wydarzenia poradzą sobie bez zagranicznych pieniędzy. Nie potrzebujemy w Polsce rewolucji ani pomarańczowej, ani fioletowej, ani tęczowej, ani żadnej innej zleconej z zagranicy. Szanowni, po ograniczeniu możliwości finansowania wszelkich tutaj organizacji pozarządowych przez pieniądze zagraniczne, te, które nie są Polakom potrzebne, uschną, a te, które są Polakom potrzebne, Polacy utrzymają. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Zapraszam pana Krzysztofa Figurę.
Szanowni Państwo, tylko Grzegorz Braun jest gwarancją zatrzymania obcych wpływów na życie polityczne w Polsce. Po konferencji udajemy się do Państwowej Komisji Wyborczej zarejestrować naszego kandydata. Zebraliśmy 170 tysięcy podpisów. Te 170 tysięcy podpisów to jest przykład, jak powinien wyglądać prawidłowy proces demokratyczny w Polsce. Jest to 170 tysięcy podpisów zebranych oddolnie przez ludzi, którzy widzą w kandydacie na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Grzegorzu Braunie, widzą swojego lidera i przywódcę. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan prezes Grzegorz Braun.
Szczęść Boże. Dziękuję bardzo moim kolegom, koleżankom, współpracownikom, towarzyszom w tej kampanii. Osiągamy istotny punkt. Wymagane prawem podpisy zostały zebrane, zostały naprawdę <laughs> zebrane przez naszych działaczy, sympatyków.
Wciąż napływają, one się nie skończyły.
Ta zbiórka trwa. Tak, dziś pełnomocnik komitetu mojej kandydatury dopełnia wymaganych prawem formalności, ale zbiórka trwa, żeby nie było wątpliwości, że przypadkiem nie przyszło komuś do głowy sięgać po jakieś niekonwencjonalne, a brutalne rozwiązania polegające na przykład na hurtowym kwestionowaniu prawidłowości tych podpisów. Zostały one starannie przejrzane, zliczone przez nasz komitet wyborczy. Teraz formalności pełnić musi Państwowa Komisja Wyborcza. A wcześniej poruszone tutaj kwestie jak kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej. Chciałbym podsumować deklaracją, że nie tylko podpiszę, ale też pewnie będę musiał sam wystąpić z inicjatywą ustawy o obcych agentach. Takie ustawy mają państwa poważne, jak Stany Zjednoczone czy Rosja. Taką ustawę powinniśmy przyjąć i w Polsce właśnie z inicjatywy prezydenta, po to, żeby polska opinia publiczna nie podlegała ciśnieniom i nie była kołysana przez obce wpływy. Pamiętacie Państwo sprzed lat akcję Zabierz babci dowód? Wtedy już zaraz, bardzo szybko jeden z wówczas istotnie niezależnych dziennikarzy, pan Jacek Maziarski, świeć Panie nad jego duszą, opisał tę akcję w wykonaniu niemieckich fundacji, które rozhuśtały opinię publiczną tak, by zapewnić sukces pierwszym rządom Donalda Tuska. Dziś nie tylko niemieckie fundacje, ale także inne manifestują wręcz swoje zaangażowanie w polskie życie publiczne. Mieliśmy szereg wypowiedzi ambasadorów obcych państw, którzy nie wzdragali się ingerować w polskie życie publiczne, występując z wyraźną preferencją niektórych ośrodków dezinformacyjnych. Pamiętamy, z jakim zaangażowaniem ambasador amerykańska Mosbacher walczyła o to, by został odnowiony proces koncesyjny dla telewizji WSI24. Może przekręcam nazwę, ale Państwo wiecie, o jaką stację, jaki ośrodek dezinformacyjny chodzi. Z tym trzeba skończyć, żeby Polska mogła się na nowo zacząć, żeby niepodległa Polska, państwo, które W tym doczesnym świecie nigdy doskonale, ale zawsze najlepiej i optymalnie zabezpieczyć może suwerenność narodu wolnych Polaków na własnym terytorium. Te zdjęcia tutaj pokazane ze spotkań, zapraszam na te spotkania. Zapraszam media, które mnie nie zapraszają, co jest oczywistą dyskryminacją i nieuczciwością w tym procesie wyborczym. Zapraszam na te spotkania. Zważcie, szanowni dziennikarze, bo i tacy się zdarzają wśród funkcjonariuszy frontu ideologicznego. Zważcie, że gdyby sondaże, które tak chętnie omawiacie i publikujecie, miały jakiekolwiek odniesienie do rzeczywistości, to tych ludzi na zdjęciu tu po prostu nie ma. Oni tam nie przyszli, nie siedzieli, nie stali pod ścianami i w drzwiach. Ich tam po prostu nie było, ponieważ nie przyszli na spotkanie ze mną, nieistniejącym w sondażach kandydatem, któremu w niektórych przypadkach nie przysługuje nawet 0%. Pojawiły się takie sondaże, w których oczywiście są kandydaci silnie preferowani, są tacy, w którym nie przysługuje zbyt wysokie notowanie i pojawili się tacy, którym przyznano 0%, ale mnie nie przysługuje nawet 0. Nie uskarżam się, nie żalę, dlatego że wyborcy widzą ten łajdacki, szalbierczy proceder. Wyborcy znajdują sobie drogę na spotkania z ich kandydatem, kandydatem niepodległościowym, wolnościowym, narodowym. I mam nadzieję, że znajdą sobie drogę do urn wyborczych, ale do nich dziś się zwracam. Pilnujcie tych wyborów, ponieważ szalbierstwo jest normą, ponieważ oszustwo jest podniesione do rangi zasady prawnoustrojowej. Pilnujcie tych wyborów. Na kolejnych spotkaniach podchodzą do mnie moi wyborcy, którzy relacjonują, jak to przed 10 laty, w 2015 roku głosowali na mnie, po czym na drzwiach siedziby Obwodowej Komisji Wyborczej wywieszono kartkę, na której widniała informacja, że oddano na mnie 0 głosów w danej komisji. O, w ostatnich dniach trzech braci w jednym z miast wielkopolskich przypomniało mi właśnie, jak głosowali we trzech na mnie, a potem w tej komisji było 0 głosów oddanych na ich kandydata.
A więc czuj duch, szanowni drodzy wyborcy, pilnujcie wyborów, a wy, szanowni drodzy dziennikarze i funkcjonariusze frontu ideologicznego, macie i wy ten czas, w którym możecie wykazać się przywiązaniem do prawdy i zainteresowaniem rzeczywistością, a nie nierzeczywistością sondażową. Teraz wraz z moim pełnomocnikiem i naszymi towarzyszami zabierzemy się za wyciąganie worów z podpisami z zaparkowanego tu pod siedzibą Państwowej Komisji Wyborczej auta. No i ruszy procedura rejestracji mojej kandydatury w tych wyborach prezydenckich. Bardzo dziękuję. Krzysztof Figura dokonał tego dzieła w stachanowskim tempie narzuconym sobie i naszym zbieraczom. Bardzo dziękuję i proszę o jeszcze, bo trzeba tych wyborów przypilnować, a zbiórka podpisów trwa. Szanowni Państwo, nie przerywajmy tej zbiórki. Samo zbieranie podpisów jest też świetnym narzędziem komunikacji i reklamy wyborczej.
I rekrutacji do drużyny Brauna.
Zapraszamy, tak. Zapraszamy do drużyny Brauna i zapraszamy do przyłączenia się do szerokiego frontu gaśnicowego, który idzie do tych wyborów, by odzyskać niepodległość. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?
Bardzo dziękuję. To jeszcze tylko odeślę do naszych mediów społecznościowych, a szczegóły kampanijne znajdziecie Państwo również na stronie braun2025.pl. Zapraszamy do odwiedzin tej strony. Dziękujemy serdecznie.
Mamy to.
To zapraszam wszystkich do...